AquaNox. Zobaczymy, czy to potrzebuje płyty. Nie potrzebuje. Fish Tank. W ogóle powiem wam, że jestem właśnie trzeci dzień bez szwów i teraz w końcu normalnie, kuźwa, mogę obierać się tu na lewo, na prawo. Nawet już, kuźwa, się, nawet rano się nabudziłem, jak spałem na brzuchu. Crash Engine? A to Crash Engine to nie jest z tego? Z Alien vs Predator przypadkiem? Ustawienia. Klucz CD. A, dobra. To już kojarzę, co to za gra, bo ja nie mogłem... O. 8, nie, 1024. Szczegółowe tekstury, tak. Otoczenie. Oświetlenie otoczenia, tak. Głębia multi. Tak. Gęstość roślinności. Na maksa. Detale planktonu. Ok. Promienie światła. Dynamiczne oświetlenie, tak. Dynamiczne cienie, tak. Pamięć tekstur na maksa. Anizotropiczne. Triple buffering, tak. Synchronizacja pionowa, tak. FSSA, tak. Korekta gram. Szczegółowość renderu, max. Kompresja opóźnienia. Chuj wie, tak. I działa. I nawet menu działa dobrze. Ustawienia. Opcje gry. Identyfikacja celu, tak. Ale opcje gry. Sterowanie. Nie wiem, nie widzę tutaj. Joystick, aha. To co? Gra jednoosobowa. Filmy, załaduj gry, opowieść, szybka walka. Walka psów. Mordownia. Pojedynek. Przystań. Kuźwa, nie wiem. Pojedynek? Nie, mordownia. To mam, podoba mi się nazwa tego. Wydaje ci się, że jesteś wodoszczelny, twardy jak landrynka i w gorącej wodzie kąpany. O. Uu, ty! Low ammo warning. Ty, jak to zajebiście wygląda. Na wieży NA wieżyczka. Co to jest za gra, ty? Jak to zajebiście wygląda. To coś leci. No co ja to mam zrobić?
Okay. Your illustrious opponent says, you're angry. A bag of rotten apples, a slough with an embryonic brain, and an underdeveloped sea spider guzzler.
Wiesz, co mi to przypomina?
Take your choice.
G-Police.
Czekaj, a... Trochę to... Nie, trochę przycina, wiecie co? Momentami. A, czyli to jest taka napiżdżajka. Jezu, ale...
And this nice pilot thinks you navigate like a drunken bum. And besides, what's the sign on your stern that says, "Caution, idiot on board"?
W ogóle graficzka ładnie to wygląda. Generalnie. O wow. Kurna. Trochę się gubię. Dobra, to jest taka napierdzielanka. Jedna rzecz. A pokaż gra jednoosobowa opowieść. No ciekawe, jakie to ma ten. Muzyczka dorąbana, no. A mówisz o tym utworów? Czy tutaj? No co tu chodzi? Bo ja myślałem, że AquaNox to jest coś w stylu jakiegoś RPGa.
I breathed in the cool, pure air, tasting the rich Oxygen and nitrogen. My eyes filled with tears.
Wiecie, coś w stylu jakiś taki Tiberian Sun, czy coś tak, czy ten taki
The sun hovered behind the horizon like an orange fireball.
RTS pod wodą. To mimo, że coś innego, może to właśnie było Tiberian,
Sunny, that was the latest buzzword. It was talked about now with every breath, and suddenly I knew what it really meant.
Tiberian coś tam było. Tiberian Machines?
I stretched out my hand to feel the warmth.
Dobra, na razie to usuniemy. 5000. Uuu, sklep, sprzęt. Ty. Tu mamy update'y? Wiecie, co to znaczy, nie? To jest... O, czekaj, trudność można zrobić. Łatwy. Łatwy, bo to początek. Okej. Ty. Magellan. To nie wydaje się głupie. Generalnie lubię gierki, gdzie masz statek, jakiś coś i update'ujesz sobie, uzupełniasz, poprawiasz. No, to się dobrze zapowiada. Początek może nie był taki git, ale no, generalnie musimy na pewno zmienić ustawienia, żeby to było mniej.